Że ja się ubrałem nieodpowiednio. Co ty do mnie gadasz? Zobacz, to jest zwykły zielony, no a to jest zielony pogrzebowy. Powiem ci, że jednak pogrzeby potrafią być bardzo wzruszające. No zobacz. Mąż Karoliny w pierwszej ławce, Karolina w trumnie przed ołtarzem. Między nimi jest teraz mniej niż 5 metrów. Oni w życiu ze sobą tak blisko nie byli, jak teraz są. Ty, patrz teraz, jaka szopka. Córka pod trumną matki płacze, no trzymajcie mnie, przecież ten pogrzeb to jest jej najdłużej spędzony czas z matką od co najmniej 20 lat. Co zabrałem na pogrzeb? Jajco. Nie no, nie obrażaj się, serio mówię, zobacz. Ale o co ci chodzi, że nienormalny jestem? No chyba zaraz święta wielkanocne, to jajko idealnie pasuje, a to jest takie żałobne, w ogóle niepokolorowane, nieozdobione. No a tutaj, no bo jej ulubioną porą roku była jesień, to chyba idealnie pasuje, tak? Szkoda, że na jesień nie zeszła, tylko dopiero do wiosny trzeba było czekać. No i to jeszcze tak się fajnie świeci. W zaświatach jest chyba ciemno, tak? To to jest chyba ochrona dla niej, żeby z tym szła jak z takim lampionem, żeby nic jej nie potrąciło. Nie wiesz, że w ciemnościach pieszy jest niewidoczny, on raczej samochodem nie pojedzie na sąd ostateczny, tak? Karolina była dobrym człowiekiem, tak, bardzo dobrym, ale w spiskowaniu przeciwko tobie. Wszystkim służyła pomocą, tak, pomocą, w dobijaniu ich. Dobrą radą, tak, chyba dobrym donosem. Co, że sztuczne kwiaty się na cmentarz nie nadają? Oczywiście, że się nadają, dłużej się będą trzymać. A co ty myślisz, że ja zaraz tutaj przyjdę odwiedzać, wymieniać? A poza tym aż tak to ja Karoliny nie lubiałem, żeby jej żywe kupować. Oho, słońce wyszło, ale razi, ale to znak, że niebo się raduje, że Karolina do nich przyszła. I zaczyna padać, ale to dobrze, to znak, że niebo opłakuje, że ziemia straciła tak wspaniałą osobę jak Karolina. Ty kurde, to jaka musi być pogoda, żeby się okazało, że z tą osobą było coś nie tak? Jak ona w tej trumnie wygląda? No jak żywa, jakby zaraz miała się obudzić i wstać. I to mnie przeraża. Leż, leż, już wystarczająco długo się z tobą męczyłem.